Jak na kasie fiskalnej ACLAS KOS_ON wykonać raport dobowy? Są na to dwa sposoby. Możemy wejść do menu, przejść do opcji numer 2, raporty fiskalne i opcja numer 1, raport fiskalny dobowy. Kasa nas zapyta, czy potwierdzamy datę, która jest w danym momencie na kasie. Jeśli tak, wybieramy przycisk numer 1, wydrukuje nam się raport. Na razie nie będziemy go wykonywać, bo chcę Państwu pokazać troszkę prostszy sposób na wykonanie tego raportu. Więc wybieramy 0 i się cofamy do menu głównego. Pod dziewiątką mamy dob, czyli raport dobowy. Aby przejść do tego skrótu, musimy poprzedzić go przyciskiem Shift. Zawsze przechodząc do opcji zielonych musimy użyć zielonego przycisku Shift, więc naciśnijmy go i od razu jesteśmy w opcji drukowania raportu dobowego. Jeśli potwierdzamy datę, wciskamy 1. Na naszej kasie fiskalnej wykonywaliśmy już dzisiaj raport dobowy, ale chcemy wykonać go jeszcze raz, więc potwierdzamy tak. Kasa drukuje nam raport dobowy ze sprzedaży.